Kończący się rok dwa tysiące jedenasty był rokiem złym dla pasażerów i pracowników spółki Przewozy Regionalne. Odbył się strajk ostrzegawczy, potem już właściwy. Pracownicy spółki domagali się podwyżek. Rozmowy pomiędzy spółką Przewozy Regionalne, największym operatorem... Ach, jeszcze raz. Kończący się rok dwa tysiące jedenasty był rokiem złym dla pasażerów i pracowników spółki Przewozy Regionalne. Odbył się strajk ostrzegawczy, potem już strajk właściwy. Pracownicy spółki domagali się podwyżek. Rozmowy pomiędzy spółką Przewozy Regionalne a zarządem województwa trwały wiele tygodni i na szczęście zakończyły się korzystnie dla pasażerów. Teraz niepokój mogą wzbudzić doniesienia z innych mediów donoszące o wygaśnięciu umowy pomiędzy województwem zachodniopomorskim a spółką w dniu trzydziestego pierwszego grudnia. Jednak jak dowiedzieli się nasi dziennikarze, wspomniana umowa nie obowiązuje już od trzynastego grudnia.
Pomimo że umowa obecna, roczna już nie obowiązuje, nie widzę żadnego, a ja jestem tym przewoźnikiem, to nie widzę żadnego zagrożenia, żeby w styczniu miało ulec z tego powodu jakieś zmiany, które byłyby dla podróżnych uciążliwe.
Umowy roczne zawierane są na rozkłady jazdy. Umowa, która wygasła, podpisana została dwudziestego szóstego marca bieżącego roku. W związku z tym po jej wygaśnięciu od dwóch tygodni obowiązuje już nowy rozkład jazdy. Obie strony, choć negocjowane są jeszcze ustalenia nowej umowy, zgodnie potwierdzają chęć podpisania jej w styczniu nowego roku. Zarząd województwa chce zapłacić spółce Przewozy Regionalne w dwa tysiące dwunastym roku siedemdziesiąt pięć milionów złotych.